Pięć sześć siedem osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, no i dwadzieścia. Przechodzimy do drugiego okrążenia. Jest ono bardzo proste, a wygląda tak. Ja tutaj się wkuję w kolejny sąsiedni półsłupek. Tak e, wtedy lepiej się układa cała robótka. Czyli zacznę od tego drugiego półsłupka. Przeciągam sobie nitkę oczkiem ścisłym i e, robię trzy oczka łańcuszka. Nawijam nitkę podwójnie, ponieważ będziemy robić jeszcze dwa podwójne słupki. Ale uwaga, nie opuszczamy z szydełka. Trzy i drugi. I teraz jak mam trzy nitki na szydełku, zaciągam razem. Robię siedem oczek łańcuszka. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Narzucam nitkę dwa razy. Opuszczam kolejny półsłupek i wkuwam się dopiero w ten następny. I znowu robię trzy podwójne słupki, ale pamiętam o tym, że nie opuszczam szydełka, bo będziemy łączyć razem. Wtedy nam powstaną takie łezki, jak gdyby. O, właśnie. I teraz łączę razem. Tak, i znowu siedem oczek. 3 4 5 6 7. Nawijam nitkę dwa razy, opuszczam kolejny półsłupek i dopiero w następny się wkłuwam. I znowu robię sobie trzy podwójne słupki, czyli muszę sobie nawinąć nitkę dwa razy. No dobrze. Ja już mam, zaciągam razem i znowu siedem oczek. Nawijam nitkę dwa razy, zostawiam kolejny półsłupek, dopiero w następny się wkłuwam. I robię sobie znowu trzy podwójne słupki, ale nie opuszczane z szydełka, dobra. I znowu siedem oczek. Nawijam nitkę dwa razy, opuszczam kolejny, półsłupek wkłuwam się w następny i znowu trzy słupki podwójne, czyli dwa razy nawijam nitkę, łapię po dwie pętelki. W sensie, że jak mamy po, po dwie nitki z szydełka chwytam. O! I teraz na końcu wszystkie razem. Tych grup z podwójnych słupków ma być 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem oczek. Dwa razy nawijam nitkę. Opuszczam kolejny półsłupek, a wbijam się w następny. I tak samo jeszcze dwa razy. W tym samym miejscu podwójny słupek. O właśnie, no dobrze i zaciągam sobie razem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, nawijam nitkę dwa razy, opuszczam kolejny półsłupek i dopiero w następny się wkłuwam i wyprowadzam z niego trzy podwójne słupki. Ok. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nawijam dwa razy, opuszczam kolejny półsłupek i dopiero w następny się wkłuwam. Ojej. No niech to padło mi dobrze że nie wszystko o i ostatni tak i tak raz dwa trzy cztery pięć sześć siedem nawijam nitkę dwa razy opuszczam następny Półsłupek, dopiero w kolejny się wkłuwam. I robię to jeszcze dwa razy. Ok. I teraz łapię wszystkie oczka razem, jedną nitką. I już ostatni nam zostaje czyli 7 oczek: 5, 6, 7. I ostatni raz dobrze, jak mam cztery nitki na szydełku, to łączę i teraz siedem na mostek, siedem oczek łańcuszka i łączę oczkiem ścisłym z tym pierwszym, z tą pierwszą grupą z trzech podwójnych słupków i w tym momencie gwiazdka prezentuje się w ten sposób. Przechodzimy do kolejnego okrążenia. I wygląda ono następująco. Najpierw robimy sobie półsłupek, a następnie dziewięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 8, 9, i z boku kolejny półsłupek, czyli zaczynamy, kończymy półsłupkiem. I teraz nad, nad tym naszym miejscem, gdzie robiłyśmy te grupy z trzech podwójnych słupków, wkłuwamy się i robimy oczko ścisłe w tym miejscu. I przechodzimy już na drugi mostek, czyli znowu robimy sobie słupek i znowu dziewięć słupków raz dwa trzy cztery pięć sześć siedem 8, 9 i półsłupek. O właśnie. Dobrze. I tak jak poprzednio oczkiem ścisłym. Tutaj ja sobie biorę te trzy nitki z góry na szydełko i przeciągam sobie nitkę. I w ten sposób robię to oczko ścisłe. I znowu półsłupek i 9 słupków. Raz, dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć pół słupek. Na tym samym mostku, oczywiście i oczko ścisłe nad tą naszą grupą, może teraz będzie to fajnie widoczne, ja sobie właśnie tak to robię i wydaje mi się, że wtedy ta gwiazdka się lepiej układa, bo jest tak dobrze uchwycona, pół słupek i robimy dziewięć słupków znowu raz dwa. Trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć półsłupek, i oczko ścisłe właśnie nad tym, tej grupie z trzech podwójnych słupków. Półsłupek i dziewięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, Osiem, dziewięć półsłupek, oczko ścisłe. Znowu spróbuję przeciągnąć. O, udało się, i przeciągam nitkę, właśnie. No już jesteśmy na połowie słupek, dziewięć słupków, raz dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. dziewięć półsłupek, ok, oczko ścisłe, dobrze, i znowu półsłupek i dziewięć słupków, raz dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, półsłupek, oczko ścisłe. O właśnie i zostały tylko trzy. I zostały nam tylko trzy te łuczki. Półsłupek, dziewięć słupków. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem dziewięć półsłupek oczko ścisłe, ok i znowu półsłupek dziewięć słupków, raz, dwa, trzy, cztery. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, półsłupek, oczko ścisłe, przeciągamy nitkę i ostatni mostek przed nami, czyli półsłupek i dziewięć słupków raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i pół. Słupek. I ponieważ tutaj na początku nie robiłyśmy na początku okrążenia, więc teraz robimy oczko ścisłe. Wyszedł nam na razie taki jak gdyby kwiatuszek. I mm, już jesteśmy tak naprawdę przy ostatnim okrążeniu. Ostatnie okrążenie wygląda tak: przeskakujemy sobie najpierw na ten pierwszy słupek, który wykonałyśmy oczkami ścisłymi, oczywiście. Dobrze, czyli wkłuwam się w pierwszy słupek i z tego słupka wykonuję trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek. I teraz znowu trzy oczka łańcuszka, nawijam sobie nitkę i opuszczam kolejne trzy słupki, raz, dwa, trzy, wbijam się dopiero w ten czwarty, i tutaj robię, a przepraszam, nitkę nawijam dwa razy, podwójny słupek będę robić. I tutaj robię raz, dwa, trzy, czyli trzy razy łączę po dwie nitki, ponieważ podwójny słupek jeszcze raz podwójny słupek, dwa razy nawinęłam nitkę, przeciągam i łączam po dwie pętelki, o, pięć oczek łańcuszka i znowu dwa słupki podwójne, w to samo miejsce wpływam, czyli z jednego słupka z poprzedniego okrążenia będą wychodziły aż cztery słupki. I teraz trzy oczka łańcuszka, nawijam nitkę raz i wpływam się w ostatni słupek. Nawijam znowu nitkę, nie opuściłam z i już przechodzę do tego drugiego motywu z drugiego motywu w pierwszy słupek się wgłuwam i zaczynam robić słupek i jak już mam trzy pantelki na trzy nitki na szydełku to wtedy łapię je razem, więc jeszcze raz trzy oczka łańcuszka nawijam nitkę dwa razy opuszczam trzy kolejne słupki wbijam się w czwarty czyli to musi być ten słupek środkowy o. I wykonuję podwójny słupek. Znowu dwa razy nawijam i znowu podwójny słupek. I tym razem nabieram pięć oczek, 3, 4, 5. I wracam w to samo miejsce, wykonuję znowu dwa podwójne słupki. OK. Trzy oczka łańcuszka. Nawijam nitkę raz, wkłuwam się w ostatni w ostatni słupek. Ojej. Spadło z szydełka. Dobrze. Zaczynam słupek, ale nie kończę, ponieważ jeszcze muszę drugi uchwycić z drugiego motywu z kolejnego mostka. I jak mam trzy pętelki Trzy oczka na szydełku, łapię je razem i znowu trzy oczka łańcuszka. Nawijam nitkę dwa razy, opuszczam trzy słupki z poprzedniego okrążenia, wkuwam się w kolejny, czyli w czwarty i robię z tego czwartego dwa słupki podwójne. Ok. Dokładam pięć oczek łańcuszka. I nawijam nitkę dwa razy, wracam w to samo miejsce i znowu dwa podwójne słupki. O. Trzy oczka, łańcuszka, nitka nawinięta raz, wbijam się w ostatni słupek w tym motywie oraz w pierwszy słupek z kolejnego motywu i łączę oczkiem ścisłym. Tak to na razie się prezentuje. Ok, trzy oczka łańcuszka. Nawijam nitkę dwa razy. Wkuwam się w czwarty słupek. Podwójny słupek wykonuję w całości. Jeszcze jeden podwójny słupek. Ok, pięć oczek łańcuszka. Dwa podwójne słupki w to samo miejsce. trzy oczka, łańcuszka, no i dwa zwykłe słupki, jeden w ostatnim słupku z poprzedniego, a drugi w pierwszym, jeśli chodzi o motyw i łapiemy to wszystko razem. Jak mamy już trzy pętelki na szydełku, i znowu trzy oczka, łańcuszka, nawijam nitkę podwójnie, opuszczam trzy Słupki wkuwam się w czwarty, jeden podwójny słupek, drugi podwójny słupek, pięć oczek łańcuszka. I w tym samym miejscu dwa podwójne słupki, dobrze, trzy oczka łańcuszka i słupek z ostatniego słupka w tym motywie oraz z pierwszego trzy pętelki łączą razem. I tak sobie pracujemy dookoła naszej robótki. Ja już jestem na zakończeniu tego ostatniego okrążenia. Mam już trzy oczka łańcuszka. Chciałam pokazać, jak złapypać ten ostatni motyw, czyli wkuwamy się w ostatni słupek i robimy sobie y, początek słupka. No, jak mamy już te dwie nitki na szydełku, to teraz zaczepiamy jeszcze o ten pierwszy motyw, który robiłyśmy. Tam były trzy oczka łańcuszka i kolejne trzy oczka łańcuszka, czyli razem sześć, więc za to dajemy szydełko. Przeciągamy sobie nitkę przez to i przez te dwa kolejne motywy. Z szydełka. Ja już mam gwiazdkę gotową. Na zawieszkę robię sobie 60 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, czternaście, piętnaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia. Ja już mam 60 oczek łańcuszka na zawieszkę. Wracam w to samo miejsce i próbuję wkłócić się tak, żeby przeciągnąć nitkę i już ją zamocować. No nie jest to takie proste. O nie wiem co. O, właśnie. Tutaj. Przeciągam nitkę. I już można obcinać. Nie yy, ucinamy zbyt krótko, dlatego że później trzeba jeszcze tą nitkę fajnie schować, żeby ona nie wystawała. A jeśli jest za krótka, to zawsze wystaje. Dawniej zawsze bardzo krótko obcinałam nitkę i to był błąd. Teraz już wiem, że jednak dłuższa nitka jest lepsza. Po pierwsze, robótka nie ma prawa się nigdy popróć. A po drugie, Możemy w dalsze miejsce tą nitkę sobie wyciągnąć. Teraz należy tylko gwiazdkę nakrochmalić. Musi być sztywna. Można to zrobić cukrem z wodą, oczywiście. W proporcji więcej cukru, mniej wody. Jeżeli robimy pół na pół, to ten krochmal nie jest taki, to usztywnienie nie jest takie pełne, według mnie, ale też całkiem nieźle radzi sobie Ługa. Ja myślę, że te moje ostatnie gwiazdki usztywnię właśnie ługą i pokażę na, na zdjęciu, na miniaturce, jak będą się prezentować. Zapraszam do zrobienia tej gwiazdki, bo naprawdę jest prosta i wydaje mi się całkiem, całkiem ładna.